Cześć, witajcie moi drodzy, witam was w ostatnim odcinku w tym roku i będzie ten film polegał o tym, że podziękuję wam za ten rok, że mnie oglądaliście, o to co osiągnąłem, no i nie wiem w sumie, no przejdźmy do rzeczy. Oczywiście dziękuję wam za ten rok, który udostępnił mi ponad pół tysiąca subów. Dużo wyświetleń może nie było, ale też się nie dziwię, bo mało nagrywałem, ale to i tak nie jest bardzo źle na to, co robiłem. Tutaj na przykład z, z live'ów trochę jest wyświetleń, ale mniej niż z odcinków. Takim odcinkiem bardzo dobrze odbieranym w tym roku na przykład było w da-, y, granie w Dusty Trip albo poradnik, ale to też nie jest to, co chciałem osiągnąć. Jeszcze czekam na takie coś, co mi da po prostu osiągnąć więcej wyświetleń, no ale to myślę, że w następnym roku dam radę osiągnąć. Oczywiście też wam dziękuję za, mm, ws-, mm, za to, że dałem radę odblokować wspieranie, które bardzo mi się przydało, które no daje mi nowe możliwości mm, w mojej branży youtuberskiej też. No i tak, mm, dziękuję wam za komentarze, dziękuję wam za wszystkie lajki, dziękuję wam za wspieranie, chociaż że dużo ich nie było. Mm, dziękuję też za dobry odbiór w filmach, który po prostu jest, za miłą atmosferę. No i też dziękuję wszystkim pomocnikom w nagrywaniu, głównie to przy Minecrafcie, tutaj ten jeden odcinek to się przydał. Przy poradniku miałem jedną osobę do pomocy. Albo też no, no nie było dużo tych odcinków, gdzie mi pomagali, no ale no jednak pomagali, więc oczywiście wam za to dziękuję. I mi się wydaje, że to będzie wszystko na koniec. Jednak nie. Eee, życzę wam dobrego nowego roku i życzę wam, żeby ten rok, znaczy Boże, następny rok, żeby wam dobrze popłynął, żeby wam się dobre rzeczy działy, żeby wam się marzenia spełniały i wszystko to, o czym marzycie, więc żegnam się z wami, trzymajcie się, narka, pa pa.